Cześć, ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć Ci o 5 najczęstszych błędach, jakie obserwujemy w promocji dla sklepów internetowych. Jeżeli prowadzisz własny sklep internetowy i nie chcesz przepalać budżetu, postępując w sposób nieefektywny albo po prostu nie wykonując pewnych działań, które radzą sobie najlepiej, no to koniecznie obejrzyj ten film. Ok, więc pierwszy błąd, jaki często obserwuję w przypadku sklepów, które mają dość szeroki asortyment, to jest brak skupienia na kilku wybranych bestsellerach. Dlatego, że tak na dobrą sprawę większość sklepów może obserwować tak zwaną zasadę Pareto. Zasada Pareto mówi nam, że 20% naszych najlepszych działań skutkuje 80% efektów, czyli tak naprawdę zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że kilka najlepszych produktów w naszym sklepie generuje nam największą sprzedaż. I gdyby te kilka najlepszych produktów usunąć, to stosunkowo większość naszej sprzedaży mogłaby zniknąć. Tak to działa przynajmniej w sytuacji, kiedy mamy jakieś mocno wybijające się bestsellery. Natomiast jeżeli w Twoim sklepie takie bestsellery istnieją, a opierasz się wyłącznie na przykład na sprzedaży katalogowej albo na kampaniach zasięgowych czy na ruch, to po prostu mnóstwo kasy przechodzi ci koło nosa. Mamy takie sklepy w Emerald Media, które promujemy w ten sposób, że cała kampania promocyjna na zimny ruch, czyli pozyskiwanie nowych klientów, opiera się na promocji tych właśnie kilku bestsellerów, które są po prostu najmocniejszymi produktami. W najłatwiejszy sposób można tymi produktami przyciągnąć nowych klientów, bo po prostu mają bardzo silne korzyści dla naszej grupy docelowej albo rozwiązują problemy, które naprawdę są istotne dla naszego klienta docelowego. No i w momencie, kiedy takimi bestsellerami ściągamy ruch na nasz sklep, to później oczywiście mamy już zapiętą całą machinę remarketingową, ponieważ wiadomo, że klienci przyciągnięci takim bestsellerem nie zawsze kupią tylko ten bestseller. Czasami kupią też jakieś inne produkty, czasami po prostu zainteresują się pozostałą częścią oferty i w ten sposób wpadają dodatkowe zamówienia na pozostałe produkty. Natomiast my, inwestując budżet reklamowy w promocję tych kilku bestsellerów na zimny ruch, możemy najefektywniej go wydawać. No bo tak naprawdę, jeżeli mamy na przykład dużą łatwość w pozyskiwaniu klientów na sprzedaż naszego bestsellera, to wiadomo, że lepiej większy budżet wydać właśnie na ten bestseller niż na jakieś produkty, które również mogą się sprzedawać, ale po prostu nie z tak dużą skutecznością jak ten bestseller. Natomiast w momencie, kiedy właśnie już wpuszczamy ten ruch na naszą stronę, na nasz sklep internetowy, później mamy oczywiście przygotowany remarketing. Niezależnie od tego, jaki produkt ktoś później wyświetli, to po prostu później będzie ścigany tak zwanymi kampaniami na sprzedaż z katalogu, które będą pokazywały te produkty, które danemu klientowi się spodobały. W związku z czym później reszta tego procesu jest zautomatyzowana. Natomiast na samym początku najefektywniej możemy to robić właśnie skupiając nasze działa sprzedażowo-marketingowe na tych kilku punktach, które po prostu reagują najlepiej, czyli właśnie na naszych bestsellerach. W związku z czym, jeżeli masz takie bestsellery w swoim sklepie, koniecznie ustaw sobie taką klasyczną kampanię na sprzedaż, coś co kiedyś nazywało się kampanią na konwersję, żeby na przykład przez reklamy na Facebooku pozyskiwać nowych klientów właśnie z tymi produktami, z którymi będzie Ci najłatwiej to zrobić. No i właśnie, w ten sposób przechodzimy też do drugiego punktu, dlatego że to, co powiedziałem w tym momencie, ma sens tylko i wyłącznie w sytuacji, w której robimy również remarketing. Natomiast bardzo częstym błędem wśród właścicieli sklepów internetowych jest brak ustawienia takiego remarketingu. Ważne, żebyśmy przynajmniej na jednej platformie reklamowej mieli taki remarketing ustawiony. Może to być na przykład remarketing na Facebooku, możemy to zrobić przez katalog, w związku z czym będziemy mieli remarketing dynamiczny. To będzie ten przykład, kiedy Ktoś, kto wyświetli na przykład nasz produkt w jakimś konkretnym rozmiarze, w konkretnym modelu i kolorze, później dokładnie ten sam wariant będzie wyświetlał w reklamach na Facebooku, gdzieś tam w prawej kolumny czy na Instagramie. Dzięki czemu po prostu skojarzy, że to jest produkt, który już wcześniej był mu wyświetlony. To jest najczęściej też produkt, który taki użytkownik sam sprawdził, sam zobaczył, jak wygląda na naszym sklepie, w związku z czym wiemy, że wzbudziło to w jakiś sposób jego zainteresowanie i możemy na tej podstawie po prostu o tym produkcie się mu przypomnieć. Pamiętaj, że większość osób, które odwiedza Twój sklep, nie podejmie decyzji za pierwszym razem i ucieknie z tego sklepu. W związku z czym tak naprawdę większość Twoich potencjalnych klientów ukrywa się jakby w dalszej części tego lejka sprzedażowego. Jeżeli nie będziesz docierać do nich w jakikolwiek sposób, na przykład przez kampanie remarketingowe, to tak naprawdę większość Twojej sprzedaży może znowu przelatywać Ci koło nosa. No i tym samym przechodzimy do trzeciego błędu, ponieważ jak już powiedziałem, dużo osób skupia się na tej górze lejka, na zimnym ruchu, natomiast to, czego również nie powinniśmy robić, to właśnie skracanie tego procesu zakupowego. Innymi słowy, chodzi tutaj o tworzenie takich kampanii, które są nastawione w ten sposób, żeby do klienta uderzać z takim komunikatem typu kup pan cegłę, czyli na zasadzie to jest mój produkt, wiemy, że jest Ci potrzebny, kup go. Bardzo często to nie jest takie proste, no bo w wielu przykładach, w wielu branżach klient musi dokonać jakiegoś researchu, zanim kupi nasz produkt, albo przynajmniej oswoić się z marką. W związku z czym nasz lejek sprzedażowy powinien być trochę bardziej rozbity, na zasadzie takiej, że nie możemy skupiać się wyłącznie na kampaniach sprzedażowych. Musimy też mieć działania zasięgowe, musimy mieć też działania typu brand awareness, pokazywać się z jakimiś influencerami, jeżeli nasza marka na to pozwala, albo po prostu edukować naszych klientów, tak żebyśmy nie przygotowywali dla nich tylko i wyłącznie komunikatów sprzedażowych. Bo wiadomo, że komunikaty sprzedażowe mogą wydawać się działać najlepiej, dlatego że jakbyśmy porównali tak po prostu w takiej próżni, porównali sobie działanie kilku różnych kampanii o różnych celach, to zawsze kampanie sprzedażowe będą miały najlepsze efekty. Natomiast jeżeli do tego dołożymy kampanie edukujące naszego klienta, kampanie zwiększające nasz brand awareness, pokazujące social proof, że inne osoby korzystają z naszych produktów i są zadowolone, to taka kampania sprzedażowa będzie wtedy radziła sobie znacznie, znacznie lepiej i sumarycznie może to być dużo skuteczniejsze niż tylko i wyłącznie skracanie tego procesu decyzyjnego do jednej prostej reklamy, która ma po prostu kogoś nakłonić do zakupu. I tak dobrze, jeżeli ktoś ma wtedy jeszcze zrobiony jakiś remarketing, bo to jest w zasadzie wydłużenie tego procesu. Natomiast moja główna tutaj porada jest taka, żeby nie skupiać się wyłącznie na kampaniach sprzedażowych. Czwarty bardzo popularny błąd w reklamach, czy to na Facebooku, czy na innych platformach, ale w reklamach dla naszego sklepu internetowego, to jest zmęczenie grupy odbiorców. Czyli w momencie, kiedy mamy jakąś dobrze konwertującą grupę docelową, na przykład może to być grupa odbiorców na Facebooku na podstawie naszych dotychczasowych klientów, to musimy pamiętać o tym, że w pewnym momencie, kiedy będziemy inwestować w reklamy do takiej grupy, możemy dojść do momentu, w którym ta grupa już będzie po prostu zmęczona naszym komunikatem. No i w takiej sytuacji dalsze inwestowanie w wyświetlenie tych samych reklam do tych samych osób może nie mieć sensu, no bo to są często już osoby, które już widziały nasz produkt, widziały naszą komunikację, może były już na stronie, być może już widziały remarketing i nadal się nie zdecydowały na zakup. Możliwe, że już nawet rzygają Twoją reklamą, kiedy widzą ją po raz setny, kiedy wyskakujesz im z lodówki w kampanii remarketingowej. No i żeby uniknąć tego zjawiska, musimy im po prostu zaserwować coś innego. Czyli jeżeli nie chcemy, żeby nasza grupa docelowa była zmęczona naszymi materiałami reklamowymi, to musimy albo odświeżyć nasze materiały reklamowe, czyli po prostu stworzyć nowe kreacje, przedstawić to od innej strony, przedstawić inne korzyści, zmienić troszeczkę komunikację, ale oczywiście w jednym stylu, Albo poszukać nowych grup odbiorców, czyli po prostu poszukać jakichś takich segmentów dla naszego produktu, w których być może nasi klienci jeszcze nas tak dobrze nie znają i po prostu możemy w ten sposób podbijać nowe tereny. Być może z tymi samymi komunikatami marketingowymi, które dobrze sobie radziły na innych grupach, a na tych starych grupach możemy wtedy testować jakieś nowe kreacje, nowy sposób komunikacji. Swoją drogą, jeżeli już mówimy tutaj o zmęczeniu grupy docelowej, to całkiem niezłym pomysłem może być na przykład wyjście na inną platformę, być może z podobnymi komunikatami, chociaż zazwyczaj te platformy na tyle się różnią, że powinniśmy na każdej platformie komunikować się w inny sposób. Natomiast jeżeli promocja Twojego sklepu jest ograniczona na przykład tylko i wyłącznie do reklam na Facebooku, albo tylko i wyłącznie do reklamy w Google Ads, albo tylko i wyłącznie do reklam przez TikTok Ads, albo jakąkolwiek inną platformę, ale pojedynczą platformę, to warto wtedy, żeby po prostu uniknąć tego zmęczenia, rozszerzyć się na jakąś inną platformę. Zwłaszcza w momencie, kiedy mamy już jakieś satysfakcjonujące wyniki z promocji dla naszego sklepu i chcielibyśmy się po prostu skalować, to takie skalowanie poprzez wyjście na nowe platformy zazwyczaj jest bardzo dobrym pomysłem. Natomiast jeżeli nie masz pomysłu, jak to zrobić konkretnie, ponieważ skupiasz się tylko i wyłącznie na jednym kanale, to dobra wiadomość jest taka, że my w naszej agencji Emerald Media obsługujemy praktycznie wszystkie platformy społecznościowe właśnie na potrzeby promocji sklepów internetowych. W związku z czym, jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, jeżeli potrzebujesz jakiejś porady, to zapraszam Cię na darmową konsultację. Możesz porozmawiać z nami na temat tego, jak dla Twojego sklepu internetowego wykorzystać jeszcze inne platformy społecznościowe, z których być może jeszcze nie korzystasz, a niewykluczone, że jest tam Twój klient docelowy i być może jesteś w stanie docierać do takiego klienta i osiągać całkiem niezłą sprzedaż, być może nawet lepszą niż na Twojej pierwotnej platformie. Także zachęcam Cię do takiej bezpłatnej rozmowy. Dane kontaktowe znajdziesz oczywiście w opisie do tego filmu. Natomiast ja przechodzę jeszcze do kolejnego punktu, jednego z najczęstszych błędów, jakie właściciele sklepów internetowych popełniają przy swojej promocji. I mowa tutaj o niewykorzystywaniu kampanii na sprzedaż z katalogu. I tutaj głównie chodzi mi o kampanie reklamowe na Facebooku, chociaż jest to zjawisko również, które możemy obserwować w kampaniach m.in. Google Ads. Natomiast generalnie chodzi o to, że jeżeli mamy duży asortyment, mamy już dużo danych na naszym sklepie dotyczących tego, kto po prostu tam kupuje, kto odwiedza nasz sklep, to niewykorzystywanie katalogu jest kardynalnym błędem, przez który tracimy naprawdę mnóstwo kasy. Dlatego, że kampanie z katalogu, kiedy mamy już dobrze rozkręcony sklep, który faktycznie ma już te dane, mamy już jakąś tam bazę klientów, to kampanie z katalogu bardzo często są najlepiej konwertującymi kampaniami. Dlatego, że Facebook jest w stanie w ten sposób najlepiej docierać do nowych osób, jak również pokazywać w sposób dynamiczny kreacje remarketingowe naszym klientom, którzy nas odwiedzili, ale nie kupili. To jest między innymi to, o czym mówiłem w poprzednich punktach, natomiast mamy tam również możliwość docierania do nowych osób, czyli to jest właśnie kampania na katalog typu prospecting. Jeżeli takiej kampanii nie prowadzisz, albo prowadzisz tylko jeden rodzaj, czyli na przykład prowadzisz remarketing dynamiczny, ale nie robisz prospectingu, albo robisz prospecting, a nie robisz remarketingu dynamicznego, to zachęcam Cię w tym momencie do tego, żeby sprawdzić ten film na moim kanale, w którym krok po kroku opowiadam, jak taką kampanię na sprzedaż z katalogu sobie ustawić i mówię tam o obu rodzajach, czyli zarówno o prospectingu, jak i remarketingu. A ode mnie na dzisiaj to już wszystko i widzimy się w następny czwartek. Trzymaj się, cześć.